Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na wieczornego haula zakupowego spożywczego z sklepu Biedronka. Tutaj koszt tych zakupów wynosi sto pięćdziesiąt złotych, także zaraz się przekonacie, co w tej kwocie jest zawarte. Tu mamy paragon, dobra, wyciągamy go. No i lecimy z zakupami. Nie będę mówiła cen, bo rzeczy jest zbyt dużo i nie chcę rozwlekać tego, więc lecimy. Mieszanka nerkowiec żurawina, jest to mega paka i tu mamy trzysta gramów. Mamy tu orzechy nerkowca i e, żurawiny i to są tylko te dwa składniki. A, czyli wziąłeś e, mieszankę nerkowiec żurawiny, a nie tą, nie bakaliowe.
Kilka jest.
A, dobra. Także w każdym razie to trzysta gramów, czyli takie większe opakowanie. Lecimy dalej. E, tutaj Tomek sobie, widzę, wziął jogurt pitny truskawkowy z Fruwity. Nie wiem, nie piłam jeszcze tych pitnych z Fruwity. Zobaczymy, Tomek, Tomek oceni, czy warto było, czy nie. O, moje ulubione Vitello, które musiało się znaleźć oczywiście w zakupach. Tutaj mamy serek o smaku waniliowym. E, dalej mamy serek wiejski, zwykły z Piątnicy. On jest do piętnastego. Dobra, to jeszcze, jeszcze się go zdążę zjeść. I tutaj mamy dwieście gramów. Lecimy dalej. Chleb wypieczony ze smakiem, mieszany razowy. Kolejny serek wiejski. Wow! Ale wejby se kupiłeś. Mega mon.
To dla ciebie też jedno.
Tak? Ojej.
Jedno dla ciebie, jedno dla mnie.
Co ty mówisz? Ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest w Biedronce. Mega Monte.
No to nie wiesz.
<laughs> Mega Monte. A zobaczę z ciekawości skład. Mleko, śmietanka, cukier, e, skrobia kakao w proszku, zmielone orzechy laskowe, czekolada w proszku, karagen, mączka chleba świętojańskiego, wapń, aromat. E, powiem wam, szału nie ma, dupy nie urywa, ale to jest Monte! Mm. Pamiętam, w takich małych opakowaniach kiedyś były, wow, a to mamy aż, słuchajcie, czterysta gramów. Wow, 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 wow. To jest, powiem wam, mieszanka wybuchowa i to będzie na jakąś naprawdę specjalną okazję i mega doła u mnie. <laughs> Bo takie opakowanie ma osiemset kalorii, czyli tyle co obiad.
O, to dużo.
Tyle co obiad.
Hmm?
Bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Także to na specjalną okazję. O, a nie było serów kilogramowych?
Były, wziąłem takie.
O. No dobra, to mamy tutaj goudę, słuchajcie, w plastrach pięćset gramów, megapaka Światowit. I fajnie, że gouda, bo ja goudę najbardziej lubię, bo jeszcze są jakieś tam edamskie, nie edamskie, ale gouda mi najbardziej podpasowała. Kolejny serek o smaku waniliowym Vitello.
Tutaj widzę, że będą trzy mleka piętnastoprocentowe, chciałam powiedzieć, półtora procentowe. My używamy mleka głównie do kawy i Tomek do płatków, ale to już Wam za każdym razem mówię, więc na pewno wiecie. I trzy opakowania. Dalej mamy kolejny serek, jogurt raczej wiśniowy z tej serii Fruvity. Mega Monte, no to drugie opakowanie, tak jak Tomek mówił, jedno dla mnie, drugie dla niego. Jestem mega ciekawa, ale słuchajcie, takie opakowanie w stu gramach ma sto dziewięćdziesiąt pięć kalorii. Wyobraźcie sobie, że to ma osiemset kalorii. Mega, mega dużo, prawda? Tyle co taki mega porządny obiad. Dwa awokado, bo prosiłam Tomka, żeby mi wziął, ja na kanapkę bardzo lubię. I tu mamy jeszcze mieszanka bakaliowa, moja ulubiona. Mhm. I tu mamy dwieście gramów. I to już jest jeden, że tak powiem, jedna tura opakowania. Lecimy dalej. Kolejny serek z Vitello. Tutaj mamy truskawkowy tym razem. Mamy na obiad filet z piersi kurczaka. Mamy tutaj za osiem siedemnaście, pół kilograma prawie. Trzeba będzie zrobić, jest do jedenastego grudnia. Dalej tu mamy, co tu mamy? Na wagę coś. Mielonka tyrolska, Duda Lada.
Yeah.
Ale powiem ci, jak wyciągnęłam ją, to od razu, czujesz?
No. Wiem.
Uff, taką miel...
Od razu w całym mieszkaniu pachnie.
No, taką rasową mielonką czuć w całym mieszkaniu, <laughs> powiem wam. Tutaj Tomek ile wziął? czterdzieści deko. Dalej. Takie większe opakowanie pomidorków koktajlowych to mamy pół kilograma, to wiecie, czy do jajecznicy, czy do kanapek na pewno znajdzie zastosowanie. Dalej dwa grejpfruty. Dobra. Kolejny chlebek wypieczony ze smakiem i to też jest mieszany razowy, czyli to samo co w poprzedni. Tutaj Tomek wybrał sobie, widzę, smoothie, jabłko, szparagi i limonka. O Boże, szparagi w koktajlu, no to może być też ciekawe. No ciekawe. Tomek bardzo lubi ogólnie z tego Vitala Fresha koktajle. Lecimy dalej. Widzę o piwko na miodzie gryczanym. Manufaktura piwa. Um, tutaj mamy piwowarska sztuka, także miodowy ciemny lager. Mm-hmm, to będzie na pewno dobre, ale niestety ja tego nie spróbuję. E, mieszanka egzotyczna. Czyżby dla Tomek sobie wziął?
Czy dla mnie? Ciekawe, ciekawe.
To pierwsze.
Może dla, dla ciebie, Niunia, bo ty lubisz takie, bo tu widzę jest y, żurawina, kokos, ty lubisz takie smaki chyba. Także to, dla Tomka leci mieszanka Exotico. O, brzoskwinie to już wiem, że dla Tomka, bo on uwielbia brzoskwinie i lubi też ananasy w puszce. I tutaj mamy połówki w lekkim syropie z naszej spiżarni. Mamy tutaj ile? osiemset dwadzieścia gramów, czyli takie no porządne dosyć opakowanie. O, to też dla Tomka, bo on też... On, Tomek ogólnie lubi takie, wiecie, soki. On jest fanem takich soków różnych i tu widzę, że wybrał sobie tłoczone jabłko z marchewką, sok tłoczony na zimno, naturalnie mętny i słodki, siedemset pięćdziesiąt mililitrów i to jest sto procent sok tłoczony. W składzie mamy soki tłoczone z jabłek siedemdziesiąt pięć procent, z marchewek dwadzieścia pięć procent i witamina C. No to tego to chętnie spróbuję, bo to, bo to może być dobre.
Dobra.
To może być dobre. E, kolejno mamy chlebek trzeci, number trzy. I wypieczone ze smakiem kolejny mieszany razowy, czyli trzy sztuki chleba razowego. I tutaj mamy, o, nasze ulubione pizze. To czuję, że to po jednej będzie. To na niedzielę sobie może zrobimy. I to jest pizza z kurczakiem, najlepsza pizza z Biedronki ever. Powiem wam, że ma super skład, jest naprawdę mega, mega smaczna i była promocja pewnie.
Tak.
No właśnie, była.
czterdzieści procent taniej druga sztuka.
O, widzicie, i ona jest naprawdę, ona jest przepyszna. Powiem wam, że to jest najlepsza pizza, jaką jadłam, taka gotowa. I naprawdę skład ma super, zresztą może wam przybliżę, może będziecie zainteresowani. W składzie macie mąkę pszenną, ser mozzarella, sos pomidorowy, yy, kurczak marynowany, skrobia ziemniaczana, dekstroza, zioła, cukier, aromat, ekstrakt przypraw, ekstrakt drożdżowy, woda, grillowana czerwona papryka, grillowana cebula, sól, olej słonecznikowy, drożdże, przyprawy, laktoza i mąka słodowa z pszenicy. Tyle. Słuchajcie, naprawdę to jest dobry skład. Wierzcie mi, że to jest super skład. Bym powiedziała, przeklnęła, ale nie będę przeklinać na wizji. Także dwie sztuki było w promocji, tak jak Tomek mówił. Dobra, także tak się deklarują dzisiejsze zakupy. Koszt tych zakupów, tak jak Wam wspomniałam, jest sto pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo tutaj jeszcze jest woda, która jest już zaniesiona do magazynku. Ja już jej tutaj nie będę tachać, że tak powiem.
I sok mandarynkowy jeszcze.
A, i sok mandarynkowy, który Tomek wypił. <laughs> No tak. Także moi kochani, ja się biorę za rozkładanie tego po lodówce, po szafkach. Z Wami się serdecznie żegnam. Kochani, pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. I standardowe pytanie, czy to wygląda na sto pięćdziesiąt złotych? Dajcie koniecznie znać. Pamiętajcie, że e, tu jest luksusowo, bo są mieszanki bakaliowe, a to jest drogi biznes, drogi biznes, słuchajcie. Dobra, buziaki kochani, pa pa!